Siemanko! Z tej strony Gry Maxteria, a dziś wjeżdżamy w świat magii i intryg uniwersum Wiedźmina. Tym razem skupimy się na jednej z najbardziej złożonych czarodziejek, Keirze Metz. Mam dla was trzy ciekawostki, które pokażą, że to nie tylko doradczyni króla i członkini loży, ale postać pełna sekretów i decyzji mających ogromne znaczenie. Lecimy! W książkach nosi biżuterię wysadzaną cyrkoniami, jednak jest to kamień syntetyczny, który nie istniał w czasach o stopniu rozwoju porównywalnym ze światem Wiedźmina. Prawdopodobnie to błąd Sapkowskiego. Boi się szczurów. Twarz Keiry w grze Wiedźmin trzy jest zaskakująco podobna do twarzy szefa animatorów w C D Projekt Red, Tomasza Zawady. I to były trzy ciekawostki o Keirze Metz. W komentarzu napisz, która ciekawostka zrobiła na tobie największe wrażenie, a jeśli chcesz więcej takich krótkich odcinków, dawaj znać, o kim mam opowiedzieć następnie. Jeśli film ci się podobał, zostaw łapkę w górę, suba z dzwonkiem i wpadaj na kolejne materiały na Gry Maxteria. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia!